Co zainspirowało Cię do tego pomysłu?
Żeby posiadać basen?
Tak.
Zawsze o tym marzyłem. Poprzednio miałem basen z Intexu, ale ze względu na wiek i dolegliwości kręgosłupa i masę ciała ciężko wchodzić po drabinie do basenu, więc pomyślałem sobie, że to będzie dalej realizacja moich marzeń, a jednak w lepszym wydaniu.
A czego nie możesz najbardziej się doczekać, kiedy basen już będzie gotowy?
Żeby wejść do niego i popływać.
Słyszałam też, że w drodze jest czwarty wnuk.
Tak.
Czy również z myślą o nich planowałeś budowę basenu?
No, ze względu na nich przede wszystkim zrobiłem ogrzewanie wody, bo tamten basen nie spełniał ich oczekiwań, było im za chłodno, a jednak dzieci lubią cieplejszą wodę, więc trudno, ja się przemęczę, ale oni będą mieli frajdę.
To prawda. A czego najbardziej obawiałeś się przed montażem? Czy było to dla Ciebie jakieś wyzwanie?
No tego bałaganu, który jest tu wkoło.
Ja powiem szczerze, że nie jest źle.
Nie widziałeś tego ogródka przed rozpoczęciem prac <laughs> demontażowych starego basenu. No wygląda jak wygląda, ale to jest kwestia, myślę, do miesiąca czasu i znowu będzie pięknie.
Na pewno. I dzieciaki na pewno też będą zachwycone.
No i będą miały długi sezon, nie? Bo liczę, że teraz będziemy pływać od maja do września. Końca.
Jeżeli jest pompa ciepła i jeszcze będzie przykrycie, to na pewno.
No tak, tak mam nadzieję.
Dziękuję bardzo.
Proszę uprzejmie.